To jest ogromny mister Beast i w tym filmie będę musiał z niego uciec. W całym filmie będę musiał przejść różne wyzwania, by dostać się do jego głowy, a następnie położyć T N T i się wydostać. By przekonać się, czy poradziłem sobie z każdym wyzwaniem i udało mi się wydostać, oglądajcie film do końca. Okej, w takim razie, słuchajcie, jestem już w tym pierwszym etapie gry i to mamy, słuchajcie, moi drodzy, labirynt z mobami, szukaj skrzyni. Okej, w takim razie wydaje mi się, że to po prostu będzie, słuchajcie, zwykły labirynt, tylko że będą po prostu w nim, słuchajcie, skrzynki, które mi pomogą właśnie się uchronić przed, przed słuchajcie, mobami. W takim razie, mordy, wbijamy już do środka, słuchajcie, tylko powolutku, żeby żeby, słuchajcie, te moby mnie, słuchajcie, tutaj nie zabiły. W takim razie szukamy, słuchajcie, wyjścia i gdzie może być to wyjście. Okej, tu jest jakiś zaułek ślepy, dobra, szukamy wyjścia, słuchajcie. To jest, moi drodzy, tu, tutaj główny cel, znaleźć, słuchajcie, wyjście, gdzie mamy wyjście. O, tu chyba jest skrzynka, patrzcie to. Tu chyba widzę coś właśnie, o, właśnie o tym mówiłem. I tu mamy, moi drodzy, patrzcie, mieczyk na początku, okej. W takim razie chyba teraz będę, słuchajcie, w miarę, wydaje mi się, bezpiecznie. W ogóle patrzcie, w ogóle te, te skrzynki wydaje mi się właśnie, słuchajcie, że widać tutaj. Tam, tam chyba też jest kolejna, dobra, w takim razie elegancko mamy, słuchajcie, zbrojkę, no taką, taką trochę słabą, ale no zawsze coś, zawsze coś. I tak wydaje mi się, że, słuchajcie, lepsze to niż nic, więc, więc oczywiście biorę, tutaj też jest kolejna. W ogóle dam radę ją tak wziąć, czy będę, będę musiał chyba tam wejść. Dobra, w takim razie wbijamy tutaj. Póki co mobów, moi drodzy, chyba żadnych nie ma, nie widzę tutaj mobów, przynajmniej. Okej, okej. I słuchajcie, mamy, patrzcie, tarczę elegancko. W takim razie te, teraz to w ogóle, słuchajcie, mamy już, słuchajcie, cały secik na, na mobki. W takim razie teraz się, słuchajcie, już nie boję ich. Szukamy, słuchajcie, wyjścia. O nie, tu, tu, tu już jest, słuchajcie, patrzcie, pierwszy mob, pierwszy, słuchajcie, sil-, silverfish. O, to jest kolejny, na, najgorzej. Zapomniałem, słuchajcie, że mam tarczę, chociaż nie, nie wiem, czy ona mi pomaga, patrzcie, czy ona mi pomaga. A pomaga mi, dobra, myślałem, że Myślałem, że ona nie działa, ale uciekam, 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 słuchajcie, uciekam od nich, uciekam. Uciekamy, słuchajcie, i szukamy wyjścia, właśnie, gdzie jest to wyjście, słuchajcie, nie, nie mogę tego wyjścia znaleźć, moi drodzy. Szukamy go i nie mam pojęcia, gdzie ono może, no to jest ślepy zaułek kolejny, no nie fajnie. Co jest grane, patrzcie, mały zombiak, o nie, uciekamy teraz to w ogóle. I tu kolejny, patrzcie, patrzcie. Uciekamy, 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 uciekamy od tego, szybko. Nie, bez kitu, zaraz ginę, zaraz ginę, zaraz ginę, zaraz ginę. Zabiję go, dobra, uciekamy, słuchajcie, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Tutaj, tutaj, tu uciekamy, tutaj, tu, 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 uciekamy. No nie, ślepy zaułek, zginę, zginę, bez kitu, ginę, słuchajcie, o nie, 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 muszę, muszę uciekać, muszę uciekać. Uciekam od tego zombiaka, słuchajcie, chyba czego dam radę go jakoś zabić, dobra. Okej, słuchajcie, zginął, patrzcie to elegancko. Dobra, w takim razie teraz, słuchajcie, szukamy wyjścia. Gdzie może być to wyjście, słuchajcie? To jest chaty, ślepy zaułek, a nie, dobra. Idziemy. No, tak myślałem właśnie, tak myślałem, że to są, że to będzie to, dobra, słuchajcie, szukamy tego wyjścia. W ogóle tu, tu jest, słuchajcie, tyle ścieżek, że nie mam totalnie pojęcia, gdzie może być to wyjście, serio, to jest tak ciężko znaleźć wyjście, że to jest jakaś masakra, słuchajcie. Ale okej, szukamy, słuchajcie, nie ma szans, bez kitu, no nie ma, słuchajcie, szans, że uda mi się to znaleźć, słuchajcie, ale trzeba, serio, trzeba, trzeba w ogóle, słuchajcie, uważać, żeby nie zginąć, nie? Bo jak zginę, to, to słuchajcie, przegrywam. Może tutaj będzie wyjście, słuchajcie. A nie, jednak nie. Szukamy, słuchajcie, wyjścia, szukamy wyjścia, gdzie może być to wyjście, nie mam pojęcia totalnie. Totalnie nie mam pojęcia, gdzie może być to wyjście, serio, bez kitu, nie? Totalnie nie mam pojęcia, gdzie to może, słuchajcie, być.
Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Uciekamy, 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 uciekamy od niego, uciekamy od niego. Patrzcie, udało mi się znaleźć wyjście elegancko. W takim razie wychodzimy, słuchajcie. W tym momencie udało mi się przejść pierwszy poziom, jakim był labirynt. Nie było łatwo, bo mało co nie zginąłem, ale teraz czas na drugi poziom. Jakim będzie parkour? Wydaje się prosty, ale sami się przekonajcie, jak było. Okej, w takim razie chyba już jestem, słuchajcie, bezpieczny, więc elegancko. I teraz, słuchajcie, kolejny poziom to jest parkour i po prostu się muszę chyba tam dostać. W takim razie lecimy z, z tym z, z tematem. Wydaje mi się, że to będzie raczej prosty parkour, bo tu, słuchajcie, po prostu mamy drabinki, więc to, to raczej trudno nie, nie powinno być, chociaż to się właśnie w sumie okaże. Wydaje mi się, że raczej, no raczej tak, chociaż po moim poziomie to raczej, no, no nie mogę, nie mogę tego w ogóle, tu mam, słuchajcie, jakiś problem z tym skokiem, nie wiem, o co w ogóle chodzi, ale nie mogę go zrobić, słuchajcie. Okej, udało się, elegancko i teraz tutaj to będzie raczej prosto. Za każdym razem, słuchajcie, jak mówię, że będzie prosto, to właśnie nie jest prosto, więc lepiej się w ogóle nie odzywam. Okej, hop, i teraz słuchajcie tutaj, dobra, elegancko. O nie, o nie, no i spadłem, najgorzej. Dobra. Okej, dobra, i dobra, jeszcze raz. Okej, mamy to pięknie i teraz po prostu chyba tutaj trzeba skoczyć i elegancko, słuchajcie, parkour zaliczony. Udało mi się przejść drugi etap gry, jakim był parkour. By przekonać się, jaki jest kolejny poziom, oglądajcie dalej, bo przedtem czekała mnie mała niespodzianka. I patrzcie, i to jest chyba koniec, patrzcie to, chociaż w sumie, nie no, wydaje mi się, że to jest chyba wejście do kolejnego poziomu, ale normalnie już myślałem, że to jest, słuchajcie, koniec, bo tutaj normalnie widać cały minecraftowy świat, ale okej, wbijamy, słuchajcie, do środka i co tu teraz będzie? I tu chyba po prostu jest, patrzcie, quiz, pytania o mister Beastie. W takim razie to będzie, moi drodzy, quiz, więc lecimy z tematem. Dobra, y, czy mister Beast ma dwadzieścia sześć lat? Wydaje mi się, że chyba tak, więc dam tak, okej. Lecimy z tak. O nie, co tu robi ząbek, słuchajcie, dobra. Nie, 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 nie. W takim razie nie, w takim razie, moi drodzy, daję nie, daję nie, słuchajcie, daję nie i chyba muszę, muszę po prostu tak sobie wejść, dobra. W takim razie kolejne pytanie, czy mister Beast mieszka w Anglii? On chyba jest Anglikiem, z tego co wiem, chociaż nie mam pojęcia w sumie. Nie no, wiem, słuchajcie, że on na pewno, moi drodzy, nagrywa po angielsku, więc wydaje mi się, że w Anglii akurat nie mieszka, mieszka raczej w Stanach, więc dam, słuchajcie, w takim razie dam, słuchajcie, nie i wbijamy do kolejnego poziomu. Elegancko. I tu mamy trzecie pytanie. Czy jego kanał został założony w lutym dwa tysiące dwunastym roku? O, słuchajcie, tu w ogóle nie, nie mam pojęcia totalnie w tym roku, ale wydaje mi się, że chyba tak, skoro to jest tak, tak jakby określone, chociaż, chociaż to może być też, słuchajcie, fałsz, to nie jest tak, że to, to będzie prawdziwe, ale wydaje mi się, że raczej, słuchajcie, to jest prawda. Wydaje mi się, że raczej prawda, więc dam tak i uwaga, co się stanie? Nic się nie stało, dobra, w takim razie chyba odpowiedziałem dobrze, dobra, w takim razie lecimy dalej. Yy, czy mister Beast chodził na studia? Nie no, youtuber na studia, wydaje mi się, że youtuber raczej nie poszedłby, na, chociaż w sumie mógł pójść i rzucić w, w sumie, ale czy był na studiach, słuchajcie, zaryzykuję i dam, youtuber na studiach, wydaje mi się, że raczej aż tak potężny youtuber to raczej nie ma opcji, dam, słuchajcie, nie. I to będzie raczej prawda, co? I dałem nieźle, patrzcie, co jest grane, z czego teraz za zabić szybko. No i w takim razie daję tak, ale Sero był na studiach, co jest grane. Dobra, lecimy w takim razie dalej, słuchajcie, do kolejnego pytanka, to jest Chyba przedostatnie, tak mi się wydaje przynajmniej, chyba. Czy MrBeast ma powyżej dwustu pięćdziesięciu milionów subów? Bo on chyba tyle aż nie ma, chociaż ma dwieście milionów na pewno, ale czy ma więcej niż to? Wydaje mi się, że raczej nie, wydaje mi się, że raczej nie, słuchajcie, więc daję nie, daję nie. O, no i, no i to jest prawda, nie ma powyżej, powyżej dwustu pięćdziesięciu milionów. Czy Squid Game in Real Life to jego top jeden film? To chyba chodziło o, o to, czy jest po prostu najpopularniejszy, ale wydaje mi się, że chyba tak, chyba nic nie przebiło bardziej tego, bo sam pamiętam, jak to oglądałem, więc wyda-, wydaje mi się, że to raczej będzie, słuchajcie, chyba prawda, chyba tak. Więc no, elegancko zaliczyłem kolejny poziom i wchodzimy do kolejnego etapu. W tym momencie udało mi się przejść trzeci etap całej gry, jaki był quiz o youtuberze, w którym właśnie jestem uwięziony. Czwarty i piąty etap gry jest połączony w jeden poziom, co oznacza, że to będzie ostatni poziom, po którym będę mógł się wydostać z więzienia. W takim razie, moi kochani, lecimy z tematem, tu mamy, słuchajcie, tabliczkę survival, wykop obsidian na górze. To, tam, słuchajcie, mamy jakiegoś obsa i musimy go chyba po prostu wykopać i stwórz T N T, by się wydostać. To chyba jest, słuchajcie, ostatni poziom, w takim razie mordo, lecimy z tematem. Wykupuję to już pięknie, słuchajcie, drewno i robimy, po prostu chyba muszę sobie, sobie słuchajcie, ogarnąć po prostu kill-off diamentowy i T N T. Więc tu już, słuchajcie, widzę piasek. Nie pamiętam, słuchajcie, jak się robiło T N T do końca, ale dobra, z tym sobie poradzimy już tam później. Okej, tyle mi raczej, słuchajcie, starczy. Robimy teraz pięknie crafting, szybko, cyk. Dobra, dobra. I na początku chyba y, zrobimy sobie po prostu, moi drodzy, kill-off zwykły. Tak myślę, cyk. Oh no, oh no. Dobra. Wykopujemy teraz stone'a szybko. Dobra, wykupuję tego stone'a szybciutko, słuchajcie. Teraz sobie tutaj pięknie, moi drodzy, robimy, słuchajcie, piecyk, pięknie. Dobra, cyk, na, na piasku położymy i, i, i okej. Teraz po prostu chyba, słuchajcie, o kurde, to jest dziura w ogóle, patrzcie, co jest grane. Czemu to jest dziura w ogóle? Coś tu chyba jest, słuchajcie, źle zrobione, dobra, nieważne. I szukamy, słuchajcie, węgla, szukamy węgla, bo węgiel mi się, moi drodzy, mega przyda, słuchajcie, szukamy węgla, gdzie może być, słuchajcie, węgiel. Tu, słuchajcie, jest na razie wszędzie pusto, najgorzej na świecie, patrzcie to, tu jest, słuchajcie, diament, okej, ale szukamy węgla, szukamy węgla, słuchajcie. Gdzie może być ten węgiel, węgiel, słuchajcie, nie ma tutaj, tutaj nigdzie węgla w ogóle, co jest grane? Mamy, słuchajcie, trochę przypał, bo nie ma węgla, bez kitu nie ma węgla. Chyba że będzie tam, ale zobaczymy, słuchajcie. Okej, tutaj wszędzie jest stone, słuchajcie, wszędzie jest stone, ale gdzie jest, moi drodzy, węgiel? Szukamy węgla. O, tu jest węgiel, patrzcie, dobra, elegancko. Myślałem, że już nie będzie, a, a jednak, słuchajcie, jest, więc pięknie. Dobra, i teraz żelazo, teraz, słuchajcie, szukamy żelaza. Chociaż w sumie, o właśnie, tu może być też ukryty w takim razie. O, i w ogóle tu był jeszcze węgiel, dobra, w takim razie wykopuję go, go sobie też, pięknie. Dajemy go, słuchajcie, do pieca, cyk, i teraz, słuchajcie, musimy zrobić sobie po prostu kill off, tak myślę. Robimy pięknie kill off. Wykopujemy teraz mordy pięknie żelazo. Potrzebujemy tylko, słuchajcie, trzy sztuki, więc, więc mamy już dwa. Szukamy jeszcze jednego, chyba że to nie będzie, bo jak nie będzie, to będzie przypał w sumie. Musi to być, słuchajcie, żelazo. Okej, i słuchajcie, szukamy trzeciego żelaza. Gdzie może być to żelazo? No tutaj nie widzę nigdzie. W ogóle jabłko mi się zrespiło, co jest grane. Fajnie, fajnie, zjem sobie w sumie. Tylko gdzie jest, moi drodzy, to żelazo? Szukamy, słuchajcie, żelaza. Gdzie może być żelazo? No gdzie to może być, słuchajcie, szukamy tego żelaza. O, patrzcie, udało się znaleźć elegancko. Pięknie, dobra. I tu jeszcze jest diament. W takim razie mamy, słuchajcie, ostatnią sztukę. Pięknie, spalamy ją teraz, przepalamy. Przepalamy, a nie spalamy. I w ogóle tu jest węgiel jeszcze, patrzcie. Ej, bez kitu, ja, słuchajcie, jestem jakiś ślepy. W ostatnim, słuchajcie, odcinku nie mogłem znaleźć drewna, a miałem go obok siebie, a tutaj tak samo, słuchajcie, węgiel był obok pieca tak naprawdę, więc jakby jakiś, słuchajcie, chyba ślepy jestem, nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. Teraz pięknie robimy, słuchajcie, kill off i wykupujemy chyba teraz po prostu, moi drodzy, te diamenty. Tutaj jest pięknie Pierwszy diamencik, tu jest kolejny, dobra, pyk, wykopujemy go i tam chyba był ostatni na końcu, dobra. Dobra, elegancko. Wykopujemy go i teraz, moi kochani, chyba, słuchajcie, już wszystko zrobiłem, co miałem zrobić, bo mamy, słuchajcie, kilo, więc teraz możemy tutaj wykopać pięknie, słuchajcie. Teraz może w sumie wykopię, słuchajcie. Okej, wykopało się pięknie i teraz, moi drodzy, okej, w takim razie teraz sobie, słuchajcie, wykopię piasek i, i po prostu, yy, słuchajcie, zrobimy sobie teraz T N T. Dobra, w takim razie, słuchajcie, piasek już mamy i teraz musimy po prostu poszukać albo, albo jakiejś skrzynki, albo czegoś, nie wiem, tu może, słuchajcie, coś wykopię, nie wiem, nie mam pojęcia, może tu, tu słuchajcie, jest jakaś skrzynka, nie, tu jest sam bedrock, dobra, w takim razie nie, szukamy czegoś, słuchajcie, ale nie mam pojęcia, czy, co, o, patrzcie, bez kitu, patrzcie, skrzynka i tu musi być jak nic, słuchajcie, ten, ten gunpowder. W takim razie, uwaga, otwieramy. Jest, patrzcie, jest, słuchajcie, pięć tego, więc elegancko mamy, słuchajcie, to. I teraz możemy, słuchajcie, zrobić sobie już pięknie tutaj T N T, tak, dobra, i teraz tu piasek pięknie. I mamy T N T, patrzcie, mamy teraz pięknie T N T. Słuchajcie, tak sobie myślałem, jak ja teraz zrobię jakąś pochodnię, czy, czy, czy jakiś po prostu redstone, po prostu jak ja teraz odpalę to T N T. I połączyłem sobie, moi drodzy, kropki i tu mamy, słuchajcie, redstone, patrzcie to, przecież to jest logiczne. Muszę teraz, słuchajcie, wykopać redstone i bez kitu. Ja po prostu, słuchajcie, totalnie, totalnie nie, nie pomyślałem o tym, jak ja mam to T N T odpalić. W takim razie, słuchajcie, teraz robimy sobie pięknie tutaj pochodnie, zrobi się pochodnia, dobra, elegancko, mamy teraz pochodnie i teraz możemy, mordy, oficjalnie, słuchajcie, oficjalnie wychodzić stąd. Po prostu, mordy, wychodzimy stąd, słuchajcie, ja już tutaj pięknie stałem, pięknie, słuchajcie, bloki i teraz aktualnie chyba jesteśmy, moi drodzy, w głowie mister Beasta, to jest, słuchajcie, jego mózg. Patrzcie, jak jego mózg wygląda mocno, mocno. I tu mamy, moi drodzy, T N T i tutaj pochodnia, tu, tu T N T i tu pochodnia. W takim razie pięknie, moi, moi kochani, stawiamy tutaj T N T, pochodnie i teraz uważamy, żeby tutaj nas, słuchajcie, nie, nie wysadziło. Okej, okej, dawaj, wybuchaj. I okej, w takim razie, mordy, wychodzimy stąd i jesteśmy uratowani. Elo.